O, witajcie kochani, witajcie. Mamy dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Co na dzisiaj? Hmm. Tutaj jest pokusa. Piętnastka. Gdzie indziej to diabeł, jeszcze gdzie indziej to ego. No ale popatrzmy na tę pokusę, ponieważ oznacza, że tego dnia może możesz mieć taką pokusę. Może ktoś chcieć ciebie skusić na coś. A może na siebie samą samego. A może na kasę. A może hmm, oznaczać także niestety, że zakazany owoc jest najsmaczniejszy. Może niestety także widzicie to złoto tam oznaczać chciwość, pazerność, możliwość zdrady, uzależnienia, a także poddanie się, rezygnacja, bo widzicie, że ona tam padła jak kawka. No i mm, już sama nie wie, co ma robić. A więc może naprawdę nie wierzy w siebie, w swoje możliwości, może zas- zachowuje się destrukcyjnie w stosunku do siebie czy innych, lub siebie i innych. Może czas uwolnić się od niezadowalających sytuacji, warunków, układów. Tu się kłania Archanioł Michał, który swoim świetlanym mieczem może cię uwolnić właśnie od tego łańcucha niewoli, ograniczonych wierzeń, przekonań i tego zachowania nieciekawego. A więc raz byłeś alkoholikiem, dajmy na to, czy raz grałeś w gry hazardowe, czy raz byłeś uzależniony od pornofilmów. Jako taki przykład. I niby już przeszłaś, przeszedłeś te dwanaście stopni A A na przykład.
A tu nagle powraca pokusa. Może namawiają jeden kieliszeczek, jedna lampka wina, jedno piwko. Albo jesteś gdzieś w towarzystwie i wow, jak on smacznie wygląda, a jaka ona słodziutka. Tak chciałoby się pokosztować tej radości. No właśnie, to jest taki dzień, że może będą niektórzy przetestowani. Czy dasz się skusić? Wraca twój eks, czy ekska na przykład. Ty wiesz, że to osoba uzależniona. Ty wiesz, że to narcysta, narcystka. Ty wiesz, że to socjopata czy psychopatka. Ale wow, tak naprawdę pewne sprawy były bardzo gorące. Może by tak popróbował, pokosztował. No właśnie. <laughs> Więc różnego typu pokusy mogą nas czekać tego dnia. Ale za tym stoi diabeł, czy też ego. Więc <clears throat> może to, może też tak być, że ktoś ma ochotę na to ciasto, chociaż wie, że nie powinien jeść słodkich rzeczy. Może ktoś nie chce wziąć odpowiedzialności za jakąś sytuację. Niektórzy mogą martwić się o pieniądze. Może tu towarzyszyć strach jakiś. No więc zależy od tego, do kogo mówię i kogo to w jakim stopniu i gdzie, w której sytuacji, w jakim układzie dotyczy. Ale uważajmy. Uważajmy, bo to mogą być właśnie testy. Zdasz, zaliczysz, czy też nie. Trzeba się jeszcze czegoś uczyć? Tu mogą właśnie wchodzić w grę i lekcje, i długi karmiczne. I No właśnie. Hmm, aż się zamyśliłam, bo to może być mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo możliwości. Ok? dwudziesty szósty luty. No, dwudziesty szósty luty to jest, słuchajcie, niedziela. A więc hmm, ciekawie się zapowiada. Buziaczki, uściski i pa.